Rozwój duchowy. A wy mieliście już na swojej drodze, spotkaliście ludzi, którzy wam mówili, że nie idźcie tą drogą, że zwariowaliście, że źle robicie, że się źle <laughs> z wami coś źle dzieje i tak dalej? To ja wam mówię, idźcie tą drogą. A to, co ludzie inni mówią, to próbują was ściągnąć na niższy poziom. Po prostu czym wyższa energia, tym z niższym poziomem wibracji próbują ściągnąć nas. To jest normalne akurat. To jak dojdziecie do pewnego momentu, to już się nie będziecie przejmować w ogóle. Tak. Dzisiaj też miałem taką sytuację, jedzenie mięsa. A moja córka miała spaghetti. No ja też akurat robiłem sobie spaghetti, tylko ja robiłem bez mięsa. No i była teściowa jest u mnie, była, już wyjechała. No to daj, ja ci nałożę mięso. Mówię, no ale babcia, jak ona nie chce tego mięsa, no to nie nakładaj mięsa. No ale jak to bez mięsa? Mówię, no normalnie, no ja żyję i mówię, ale to, a inni jedzą mięso. Mówię, no ale ja pani nie mówię, że pani nie ma jeść mięsa. Przecież każdy robi tak, jak uważa za słuszne. Tak? No. I moja córka wzięła bez mięsa, sobie wybrała. Ale babcia niezadowolona była. Także to jest normalne akurat, że to spotykamy na swojej drodze ludzi, którzy nam mówią, że źle robimy. Najważniejsze, żeby iść swoją drogą, tak jak czujemy, tak jak czujemy w sercu, tak jak zaczęliście iść w stronę duchowości, także idźcie tą drogą, jesteście na dobrej drodze, rozwijajcie się, nie patrzcie na innych. Myśli innych ludzi to tylko myśli innych ludzi. Najważniejsze jest, co wy myślicie o sobie, co wy myślicie o swoim życiu i co wy chcecie w swoim życiu osiągnąć, tak? A jak będziecie się rozwijać duchowo, to wszechświat wam pomoże we wszystkim. Także się nie przejmujcie. Powodzenia w rozwoju duchowym, jak największych sukcesów wam życzę.